Witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony GMotPL i chciałbym Was poinformować o dwóch ważnych rzeczach. Pierwsza, dużo osób pisało do mnie, żebym dał w końcu tego oryginalnego premium Minecrafta. Na filmiku zapomniałem o tym powiedzieć, o tym jednym warunku. Miałem powiedzieć, ale zapomniałem. Oczywiście napisałem wam już odpowiedź w komentarzu. Był jeszcze jeden warunek, taki, że po prostu musi być 30 widzów, wtedy dostaniecie właśnie konto premium. Te pierwsze 30 widzów dostanie konto premium. I druga informacja jest taka, że mam dla was taką też również bonus z tego powodu, że zapomniałem wam o tym powiedzieć. Robię specjalnie dla was pewną rzecz, a jest to mianowicie paczka modyfikacji. Jest jak na razie około chyba 17 modów modyfikacji, takich jak nowy biom cytrynowy, to jest oczywiście sadzonka, dużo więcej mobów, jest również pingwin mod. Jak go zaatakujemy, to on będzie zły. Niestety on nam nic nie zrobi. Jak widzimy. Ale ja włączę moda. Jest również Tourist mod, czyli turyści. Już wam pokazuję. Zaraz jeszcze pokażę. Jest również Family, czyli książka przyjaciół. Nie wiem, czy oglądaliście, ale Blow to pokazywał. To jest właśnie luda, nowa luda z biomu cytrynowego właśnie. Oni będą, jak stworzycie sobie swój własny świat, bo jest używany z Minecrafta innego, to tutaj będzie bardzo dużo właśnie hamaków czy biwaków. To zaraz pokażę. Jest również Pandora Box, co ona dodaje właśnie różne modyfikowanie świata. Nie wiem, co się stało. O, jak widać, na świat pospadały różne rzeczy.
O, jakieś bałwany są. Tu, o, i właśnie pojawił. O, ale szczęście. Właśnie raz jest szczęście, ponieważ zrobię właśnie takie rzeczy typu to, co teraz mi wyszło. A czasami jest po prostu pech, bo wychodzi coś całkiem nieprzydatnego, czyli na przykład deszcz TNT. No, ja już pokazać nie będę. Jest czasami nawet robi się biom z wszystkich bloków, również bloków diamentów. To są właśnie te pingwiny. I tak, z jedzenia się właśnie z cytryna. Z właśnie tej rudy cytryn, nie z cytryny, tylko rudy cytryn właśnie można robić narzędzia. Miecz, tutaj właśnie z pingwin motyw, dużo rzeczy. Jest również to, co mi się bardzo podoba, czyli te pistolety. Bardzo fajnie one wyglądają. No i jest również nowe łuki są. Niektórych się nic nie zmieniło. I właśnie są skóry z pingwinów, pióra ich. Magma fish, to nie wiem, co to jest. Jest właśnie lemon stone, czyli ruda lemonu. To jest właśnie camping. To jest właśnie ciekawsza. Ciekawsze jest, to może pokażę. Jeszcze przydałoby się skrzyneczka. Ok. Możemy rozłożyć swój hamak. Możemy na przykład zrobić magazyn lub o, śpiwór położyć. Zrobię noc. Można tu oczywiście spać. Dobrze. Nie będę już wszystkiego pokazywał, żebyście mieli niespodziankę. Jest tu również takie coś, czyli pokażę wam te ciekawsze rzeczy. Żeby fajnie wyglądało. Dobrze. 2, 4, raz, 2, 3. Jest ściana. Gruby pędzel. Wgram jeszcze crafting GUI, czyli żebyśmy mieli receptury craftingów, ponieważ to jest tych modyfikacji bardzo dużo i ja to robiłem naraz, także nie spisywałem modyfikacji, także sami będziecie musieli dojść. I właśnie na takim płótnie można malować.
Jest nasze piękne gravity. Jest również coś takiego, nie wiem, co to jest. Da się to wejść? O. Są również szach, jak widać, też wszystko jest na swoim miejscu. A na przykład to damy tu, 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 na przykład to damy tu. O, to damy tu, to damy tu. I teraz wyłączymy, jak widać, to już się zmienia. I tak. Teraz parę najciekawszych rzeczy to jest tak, bronie. Pokażę to. Spróbujemy. Są również też inne, można celować albo strzelać. Coś strzelać nie chcę. Strzela. Są też lornetki zwykłe i te super lornetki. Szybkie piecyki. Jak widać, są one bardzo szybkie. Już połowa. I jeszcze pokażę wam jedną rzecz, która też się przetopiła. Można to również zasilać tym piecykową. I teraz tak, jak widać, mam inną twarz. Jak widać, usta mi się ruszają, kolana mignają i łokcie mamy. Jest to dopiero jakaś tam część tych modyfikacji, ponieważ będzie ich więcej. Jest 1/4, ponieważ robię tą paczkę z Kubą. I właśnie bardzo przepraszam za to, że zapomniałem wam powiedzieć o tym, że musi być 30 widzów, abym właśnie dał tą premium i paczkę. A paczka to będzie taki bonus.
Więc jeżeli chcecie te premium, to postarajcie się nazbierać te 30 widzów. Dostaniecie również paczkę modyfikacji. Jest tutaj 15 modyfikacji, jednak będzie ich więcej. Jest również 6 chyba. I tak jak będzie już te 30, to dam premium. Jak mówiłem, tylko ja mogę zmienić hasło. Więc ja się już z wami będę żegnał. Cześć.